Niemożliwe stało się możliwe, czyli jeden z punktu widzenia mieszkańców absurd drogowy na odcinku krzyżującym drogi z Warzna do Karczemek i Tuchomia, czyli ulicy Jeziornej i Spacerowej, można uznać za niebyły. Trudno było mieszkańcom zrozumieć, że wyasfaltowana droga w pewnym momencie się kończy błotnistym, dziurawym bezdrożem i po chwili zaczyna się ponownie asfaltem. Jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach, a ściślej mówiąc chodziło o sprawy proceduralno-prawne związane z własnością gruntu. Przez lata kontrowersyjny odcinek drogi należał do gminy Żukowo w powiecie kartuskim, ale użytkownikami tego odcinka byli mieszkańcy gminy Szemud. Na szczęście wola do rozwiązania problemu i współpracy ze strony włodarzy obu gmin była i udało się w efekcie, kolokwialnie mówiąc, doprowadzić drogę do porządku.
No to jest takie miejsce styku gmin, powiatów i tak naprawdę te sprawy proceduralne związane z pozwoleniami zajęły ogrom pracy. Tutaj jestem jakby winien podziękowania wójtowi gminy Szemud, który przejął tą rolę przygotowującego dokumentację projektową, ponieważ to jest tak, że jest to ten fragment na terenie gminy Żukowo, czy w większości na terenie gminy Żukowo, natomiast tak naprawdę ogrom ruchu to są mieszkańcy przyjeżdżający z gminy Szemud. Ale po to są samorządy, żeby współpracować. No i ostatecznie po zdobyciu przez pana wójta tych wszystkich dokumentów niezbędnych, po działach, ZRID-zie, udało się dopiąć finansowanie. My jako samorząd gminy Żukowo dołożyliśmy, a więc możemy powiedzieć, że to jest partnerskie działanie.
Panie wójcie, ziemia żukowska, ale cięgi dostawał pan od naszych mieszkańców.
<clears throat> Faktycznie stoimy tutaj na żukowskiej ziemi. Dosłownie 4-5 metrów dalej już jest gmina Szemud. <clears throat> Dziękuję tutaj za ciepłe słowa panu burmistrzowi. Faktycznie rozmaite przedsięwzięcia realizujemy, natomiast to przedsięwzięcie, dwie gminy, nie było większego problemu, ale się okazuje, że dwa powiaty, nowe granice trzeba było wyznaczać geodezyjne. To wszystko trwało, ten proces. Na tym odcinku drogi występowaliśmy też o finansowania. Nie udało się pozyskać na ten odcinek, ale pan burmistrz mówi, że w dalszym kierunku chcemy, dalej będziemy je składać, bo ona też przebiega, ta droga, kawałek przez gminę Żukowo, potem znowu przez gminę Szemud. Ale myślę, że ten odcinek, gdzie mieszkańcy od lat czekali, na nas faktycznie się odbijało to, dlaczego takie dziury.
Był to odcinek tutaj gminy Żukowo i za to zrozumienie też burmistrzowi tutaj dziękuję.
Koszt całej inwestycji to ponad 1 000 000 złotych rozłożony odpowiednio proporcjonalnie. Warto zaznaczyć, że realizacji zadania podjęły się Szemudzka i Żukowska Spółka Komunalna. Dzięki tej współpracy koszty wykonawcze z pewnością były niższe od oferowanych przez innych zewnętrznych wykonawców. W przyszłości planowane jest poprowadzenie drogi asfaltowej dalej wzdłuż ulicy Jeziornej, Przyleśnej aż do Chwaszczyna. Trzymamy zatem kciuki.